Dzień dobry Państwu, Łukasz Zakrzewski. Ja witam w programie Gość Obiektywu, a moim i Państwa gościem jest pan Tomasz Wnęk, radny Młodzieżowej Rady przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży i członek Zespołu do Spraw Współpracy z Dziennikarzami. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No, bardzo dużo funkcji sobie pan nabrał w tak młodym wieku.
Nabrałem sobie w cudzysłowie właśnie tak dużo funkcji w tym właśnie młodym wieku, ponieważ chcę pokazać, że młode osoby, mimo swojego wieku, mimo takiego stereotypu, że czasami mówi się, że młode osoby to są niedoświadczone, młode osoby to muszą się jeszcze poduczyć. To jest prawda. My uczymy się, odbywamy szkolenia, ale właśnie uważam, że najlepszą formą nauki jest praktyka. I dlatego czując potrzebę reprezentowania młodych ludzi wobec władz, czy to państwowych, czy to wojewódzkich, czy to miejskich, poszedłem w tą działalność i powiem szczerze, że sprawia mi to radość i staram się w tej działalności jak najmocniej rozwijać.
Z tego co wiem, to jest pan jednym z niewielu młodych reprezentantów Podkarpacia w parlamencie.
I właśnie to jest rzecz, nad którą ubolewam. Ubolewam nad tym, że dotychczas, bo wcześniej sytuacja była o wiele gorsza, ale aktualnie ta sytuacja jest lepsza, lecz mimo tego jest ogromna potrzeba aktywizacji młodych osób. Dlatego też można powiedzieć, że pojawia się taki trend tworzenia młodzieżowych rad, czy to właśnie młodzieżowe rady gminy, miasta, wzmacnianie młodzieżowych sejmików i tutaj gwóźdź programu, pewna perła w koronie, czyli właśnie ta Młodzieżowa Rada przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży.
I czym ona się zajmuje?
Ona zajmuje się przede wszystkim przenoszeniem tych pomysłów, które gdzieś się tam pojawiają w samorządach, które gdzieś się pojawiają w miastach na grunt Sejmu i Senatu. I ona się zajmuje tym, że jesteśmy niejako nieoficjalnymi doradcami posłów, którzy w tym zespole są zrzeszeni. Przekazujemy im swoje pomysły i wiadomo, posłowie, senatorowie, parlamentarzyści mają później realną moc, żeby te pomysły przenieść dalej. Jeszcze ciekawą kwestią jest to, że główną formą działalności naszej rady są projekty. W naszej radzie właśnie przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży powstało ponad 20 zespołów projektowych.
W jakich obszarach?
Bardzo różnych. Od wykluczenia komunikacyjnego, tematy właśnie bardziej samorządowe, po współpracę międzynarodową i aktualny też jest realizowany taki projekt wzmacnianie kompetencji młodych liderek, czyli po prostu młodych kobiet, młodych dziewczyn, które też chcą się zaangażować.
No i co dalej z tymi projektami? Wy pracujecie nad swoimi pomysłami, chcecie je wdrożyć, chcecie, żeby wasi starsi koledzy i koleżanki, którzy zasiadają w Sejmie, No i dalej je procedowali, prawda?
Przede wszystkim na początku naszej działalności, bo Rada przy tym zespole jest stosunkowo młodym tworem. Pierwszą sesję mieliśmy dopiero w listopadzie już ubiegłego roku. Aktualnie wiele tych projektów, wiele tych pomysłów jest w fazie wczesnego rozwoju, czyli zebraliśmy się w zespoły, powołaliśmy swoje władze. Tam jest wiceprzewodniczący, przewodniczący zespołu i staramy się opracowywać te projekty. Wiadomo, pierwsze określamy jakiś problem, później zastanawiamy się, jak go rozwiązać, czy to przez kampanię społeczną, czy to przez konferencje, które będą organizowane, czy przez sporządzanie na przykład raportów, czy przez też tworzenie takich szerokich programów właśnie mentoringowych, jakim jest ten najnowszy program Liderki w Senacie.
Są jakieś projekty stricte dotyczące naszego regionu Podkarpacia?
Aktualnie powstają zespoły do spraw województw. Już powstało wiele zespołów do spraw rozmaitych województw w Polsce. Aktualnie nie ma zespołu, na tą chwilę nie ma zespołu odnośnie Podkarpacia.
Ale potrzeba jest.
Potrzeba jest duża. Jest wiele osób z Podkarpacia, troszeczkę jest, może nie bardzo dużo, ale też nie jestem jedynym reprezentantem Podkarpacia w tej radzie, więc myślę, że kwestią czasu jest, zanim po prostu zaczniemy działać dla naszego regionu.
Mhm.
Aktualnie też staramy się rozeznać potrzeby, jakie są w samorządach, zrobić dobry research, jak to się mówi z angielskiego, żeby później w sposób jak najbardziej efektywny móc przenieść te pomysły.
Mhm.
Bo nie zależy nam tylko na dyskusji, tylko na omawianiu tych pomysłów, tylko na skonkretyzowaniu tych idei i po prostu efektywnym działaniu.
No to przejdźmy na podwórko podkarpackie. Również zasiada pan w sejmiku młodzieżowym w Rzeszowie, w Podkarpackim, prawda?
Bardzo piękne podkarpackie podwórko, bardzo piękne podkarpackie pole, jak to się mówi właśnie w naszym regionie, wychodzimy na pole. Bardzo ciekawa działalność. Rozpocząłem ją od początku grudnia ubiegłego roku już. Ale powiem szczerze, że wcześniej przyglądałem się działalności tego młodzieżowego sejmiku i jak tylko pojawiła się okazja rekrutacji uzupełniającej, bo właśnie w ramach takiej rekrutacji do Młodzieżowego Sejmiku Województwa dołączyłem, zgłosiłem swoją kandydaturę i przez komisję wyborczą złożoną z władz województwa, złożoną z pracowników urzędu, którzy merytorycznie oceniali nasze zgłoszenia, nasze dotychczasowe osiągnięcia, zostałem wybrany na delegata tegoż sejmiku.
No i tu już zajmujecie się stricte Podkarpaciem, dlatego że to jest sejmik wojewódzki. Są już jakieś efekty waszej pracy?
Tak, przyjęliśmy przede wszystkim strategię rewitalizacji tego młodzieżowego sejmiku na rok 2025.
Mhm.
Można powiedzieć, że nowy rok, nowy sejmik, niejako tak sobie założyliśmy.
Mhm. I nowe pomysły.
Tak, i nowe komisje również.
I nowe komisje, tak.
Na ostatniej sesji powołaliśmy 3 nowe komisje. Komisja do spraw młodzieży i współpracy zewnętrznej, której też mam okazję i przyjemność być przewodniczącym, Komisja do Spraw Społecznych i Infrastruktury Publicznej oraz komisja zajmująca się m.in. zrównoważonym rozwojem i rolnictwem. Czyli jak widać, staramy się, żeby w sejmiku była platforma do wysłuchania każdego, czyli i osób z terenów wiejskich, nieuprzywilejowanych, i osób z terenów miejskich, i osób, które chcą działać właśnie odnośnie współpracy zewnętrznej, czy nawet też zastanawiamy się nad współpracą międzynarodową. Ale jeżeli chodzi o to, co jest tu i teraz, oprócz trzech komisji, również przyjęliśmy w swoje szeregi trzech nowych delegatów, w którym to gronie mam okazję się znajdować. I oprócz tego przyjęliśmy bardzo ważną uchwałę na temat organizacji Młodzieżowego Kongresu Województwa Podkarpackiego.
Czyli w przyszłości takiego coś powstanie, tak?
Tak, Młodzieżowy Kongres to będzie konferencja, która mamy nadzieję odbędzie się w Rzeszowie.
Odbędzie się.
Ona jest też we wczesnym stadium rozwoju, bo pomysł pojawił się właśnie przy okazji tej sesji początkiem grudnia i celujemy w to, żeby właśnie zaaktywizować osoby, które tej aktywizacji potrzebują. Tak jak właśnie rozmawialiśmy, mimo że ta potrzeba jest mniejsza, to ona nadal jest. Chcemy zaprosić ekspertów, fundacje, żeby pokazały młodym osobom, że można się zaangażować, że mimo pewnych trudności jest to działalność, która popłaca i naprawdę daje ogromną radość i satysfakcję.
Zarząd województwa wsłuchuje się w wasze głosy?
Tak, współpraca z zarządem województwa przebiega bardzo dobrze. Na każdej naszej sesji jest obecny pan marszałek województwa podkarpackiego, jak i również pan przewodniczący dorosłego sejmiku. Mamy okazję z nimi porozmawiać, a oni mają okazję wysłuchać naszych pomysłów i przenosić je, jeżeli tylko mogą, na dalszy grunt.
Ile ta kadencja będzie trwała? To jest mniej więcej tak samo jak kadencja Sejmiku Województwa Podkarpackiego?
Kadencja tego młodzieżowego sejmiku będzie trwała gdzieś tak około do czerwca, do maja tego roku, 2025.
Potem wybory kolejne.
Tak, później właśnie już będzie ta rekrutacja główna, nie rekrutacja uzupełniająca, tylko rekrutacja, której powitamy już całkowicie nowe grono, ponad 30 osób. Aktualnie mamy 33, nie wiem, jak to się będzie dalej układało, aczkolwiek ponad 30 osób powitamy w naszych szeregach i mam nadzieję na nowe osoby i nowe pomysły.
No to jak zostać młodym radnym Młodzieżowego Sejmiku? Jak to wygląda?
Dotychczas, i myślę, że to też tak będzie dalej wyglądało, polega to na tym, że jeżeli pojawia się ogłoszenie o naborze, to wtedy składa się odpowiednie dokumenty, czyli zgłoszenie do Młodzieżowego Sejmiku Województwa Podkarpackiego, w którym opisuje się, oprócz danych osobowych, formalności, składa się swoje CV, opisuje się swoje osiągnięcia i też załącza się rekomendacje od podmiotu, z którym się miało okazję współpracować. Czy to jest dyrektor szkoły, czy to jest na przykład właśnie jakaś fundacja, organizacja pozarządowa. I później tym zgłoszeniom przypatruje się komisja wyborcza.
Tak jak powiedziałem, złożona z przedstawicieli władz województwa, pracowników urzędu i na tej podstawie jest wybieranych właśnie ta liczba delegatów.
Pochodzi pan z Jasła, tak?
Dokładnie.
No i przejdźmy do Jasła, dlatego że no, na wstępie powiedziałem, że pan ma bardzo dużo funkcji i jest pan bardzo aktywny społecznie i też można powiedzieć lekko politycznie, prawda?
Tak, dokładnie.
Młodzieżowa Rada Miasta Jasła to instytucja, inaczej ciało doradcze chyba, albo grono młodych osób, którzy no, zasiadają chyba od niedawna w tej radzie, prawda? Ale aktywnie już funkcjonujecie.
Od bardzo niedawna, bo od czerwca już ubiegłego roku rozpoczęliśmy swoją kadencję. Też warto powiedzieć, że wcześniej już Młodzieżowa Rada Miejska Jasła była obecna w przestrzeni naszego miasta, aczkolwiek z uwagi na pandemię nastąpiła przerwa około 2,5 roczna w naszej działalności i w czerwcu ubiegłego roku wróciliśmy na scenę niejako można powiedzieć polityki lokalnej, polityki miejskiej. Jesteśmy organem doradczym burmistrza miasta Jasła, także współpracujemy z urzędnikami, z Urzędem Miasta, jak i również z panem burmistrzem, przekazując pomysły młodzieży. Bo tak, bardzo dużo.
Są już te pomysły?
Osobiście powiem, że wiele, wiele razy, co sprawia mi też ogromną satysfakcję, miałem przyjemność rozmawiać z moimi kolegami, koleżankami na zwykłej przerwie, w szkole, czy nawet na ulicy, czy nawet jeżeli sobie wyszedłem pograć w piłkę, na boisku ktoś zaczepił, a moglibyście się zająć tym, a moglibyście powiedzieć panu burmistrzowi, że można by było zrobić to, że można by było odremontować troszeczkę taki budynek, można by było się postarać o więcej boisk piłkarskich. I to jest właśnie, uważam, ta istota działalności samorządowej.
Burmistrz słucha?
Tak, współpraca z panem burmistrzem również przebiega pomyślnie. Na każdej naszej sesji Młodzieżowej Rady jest obecnych dwoje naszych opiekunów, urzędników. Na sesji inauguracyjnej był obecny pan burmistrz i też mamy dobrą współpracę z panem wiceburmistrzem, panem Baciakiem, który też jest odpowiedzialny za organizacje pozarządowe.
Trzy pomysły, realizacje, które chcielibyście przeprowadzić w 2025 roku jako Młodzieżowa Rada Miasta Jasła.
Naszym głównym, flagowym pomysłem, który mamy nadzieję, że już ruszy w styczniu tego roku, jest stworzenie przestrzeni dla młodych osób w Jaśle. Dotychczas podczas rozmaitych konsultacji, rozmów pojawiała się taka potrzeba. Młodzi mówili, czekamy na przystanku na autobus, marzniemy. Nie chcemy iść do jakichś tam czasami droższych restauracji, siedzieć, zamawiać, tylko po prostu chcemy mieć miejsce, w którym możemy posiedzieć, porozmawiać, pobyć sobą, podyskutować na temat naszego miasta i właśnie takie miejsce planujemy stworzyć. Ono będzie w generatorze nauki, jest niejako w takiej, tak, w sławnym genie.
W genie, tak.
Ono jest w takiej piwniczce, schodzi się po schodach w dół, w związku z czym też taka tajemnicza aura tego miejsca niejako pod ziemią może wpływać dobrze na zainteresowanie nim.
I tam planujemy darmowa kawa, herbata dla osób odwiedzających, jakieś gry planszowe. Też bardzo się często pojawia prośba o konsolę do gier, która też aktualnie już została załatwiona.
Taka przestrzeń dla młodzieży, gdzie można usiąść, porozmawiać, a kolejne pomysły?
Dokładnie. Kolejne pomysły. Planujemy też również ożywić nasze miasto Jasło. Aktualnie już pojawiamy się podczas uroczystości miejskich, uroczystości patriotycznych, ale chcemy pójść o krok dalej. Wśród radnych
No, miasto Jasło słynie z tego, że tam ten patriotyzm widać.
dokładnie widać i mam nadzieję, że będzie widać przez kolejne lata. To też jest naszym ogromnym interesem, w związku z czym dlatego można nas spotkać jako delegację składającą na przykład wieńce podczas uroczystości patriotycznych, ale pomysłem, którym pojawia się wśród radnych, jest zorganizowanie spotkania z jakąś ciekawą osobą, być może z jakimś influencerem, prawnikiem, czy też psychologiem, bo potrzeba dbania o zdrowie psychiczne wśród młodych ludzi też jest bardzo duża. Pojawił się również pomysł zorganizowania turnieju e-sportowego, czyli coś dla osób, które w zaciszu domowym chciałyby sobie pograć i może też wygrać jakieś nagrody. Także takie mamy pomysły, ale jest początek roku i wierzę, że tych pomysłów będzie coraz więcej z biegiem czasu, jak już radni nabierają też doświadczenia.
Ilu radnych zasiada w Radzie?
21 radnych.
Ciężko było zdobyć to gremium?
Tak. Niestety było ciężko, ponieważ mieliśmy też taką historię, że idealnie zgłosiło się 21 osób, w związku z czym też nie były przeprowadzone takie ogólne wybory, tak jak ma to miejsce w szkołach, tylko po prostu to gremium zostało powołane. W kolejnych latach planujemy organizację takich wyborów, ale mocno trzymamy kciuki, żeby jednak zaangażowało się więcej osób. Także my jako...
Czyli co, młodzież nie angażuje się, nie chce się angażować?
Może to nie jest to, że nie chcę, bo młodzi chcą się angażować. Też bardzo na przykład ruchy harcerskie są popularne, drużyny harcerskie u nas w mieście, tylko nie mieli okazji przez tą przerwę pandemiczną. Myślę, że ona rozburzyła wiele rzeczy, gdzie byliśmy zamknięci w domach i też Młodzieżowa Rada nie funkcjonowała i troszeczkę nam to rozburzyło plany na tą aktywizację młodzieży.
To na koniec w 30 sekundach jakby pan zachęcił swoje koleżanki i kolegów z Jasła, nie tylko z Jasła, ale też z innych miast Podkarpacia do tego, żeby angażowali się w sprawy lokalne.
Oczywiście. Drodzy koledzy i koleżanki, nieważne z jakich miast nas słuchacie, to ogromnie polecam wam zaangażować się w działalność społeczną czy polityczną. Pierwszą moją radą jest: nie słuchajcie osób, które będą chciały wam tą działalność obrzydzić, bo czasami będą wam mówić, że polityka taka jest, samorząd taki jest, ulica wiejska, parlament taki czy inny jest, ale nie słuchajcie tego, miejcie swoje cele, miejcie swoje wartości, przyjdźcie do przodu, realizujcie je, szukajcie możliwości i przede wszystkim nigdy się nie poddawajcie.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem był pan Tomasz Wnęk, radny Młodzieżowej Rady przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży i członek Zespołu do Spraw Współpracy z Dziennikarzami oraz radny miasta Jasła, Młodzieżowej Rady Jasła.
Bardzo dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.